Dobra, wywalone w niego.
Leci Robin! <laughs> Czekaj. No nie! Ej, zobacz, czemu on jest tak wysoko.
<laughs> Nie wiem, co się tam dzieje.
Mam jego przystawkę. Ej, bo Robin jest na wyspie.
Co, co on tam robi?
Ej, Robin, wydaje mi się, że Robin może zginąć. A czy jak nie wejdę na ziemię, to on się nie teleportuje do mnie? <laughs> Raczej nie. Przestań.
Co?
Dawid? Kim jest kurwa Dawid? Aha. Ej, nie wykorzystałem ssania Robina.
To zrób to, dopóki on żyje.
<laughs> On już nie żyje.
Chyba, że... A.
Ej, gdzie on jest? Bip bop. Powiedz mi, gdzie on jest, proszę.
<laughs> Uderz mnie, ty kurwa.
Zrobię to, ale gdzie on jest?
Poszedł.
Robin! Robin, my dick!
Słyszałeś to?
Słyszałem to. Jakby normalnie drzwi trzeszczały.
<laughs> Uuu! Uuu! O! O! Łapka w górę.
<laughs> To będzie bardzo ciekawy początek video.
Palec.
Spider gay. Bo się świeci na różowo.
Spider inny tolerancyjny człowiek.
<laughs> Spider-Man innego pochodzenia. <laughs> Miles Morales.
Lecimy na Koloseum.
Czemu on się nazywa Spider-Man, a nie po prostu Alfred?
A nie Arnold?
Arnold. <laughs> A jaki Arnold?
Hitler.
To jest ten syn Hitlera?
Co?
To jest syn Hitlera?
No.
Arnold Hitler.
<laughs> Tak jak U V U B H czterdzieści dwa gwałci mało.
<laughs> Dobrze, że cię przerwało. Nie będę musiał wycinać.
A kiedy, na którym momencie mnie przerwało?
Przerwało cię, gdy powiedziałeś gwałci małe.
<laughs> Ale może, możesz się dowiedzieć, co powiedziałem.
<laughs> No. <laughs> Domyślam się.
<laughs>
Domyślam się, co powiedziałeś. Wiesz, ciężko się nie domyślić.
O, tak samo jak Gung Franek.
<laughs> Ta, Sigma Franek.
O.
<laughs> Arnold Hitler gwałci małe. No małe co, małe co?
Jabłka.
<laughs> Jabłka, ogórki.
Ogórki. Wizjer śledzą.
O.
Który gwałci małe dziewczyny.
<laughs> Który gwałci małe dzi... Dzi, dzi co? Znowu cię przerwało.
Co? Oni nie chcą, żebym to mówił.
Przerwało cię, jak powiedzieć małe dzi.
<laughs>
Małe co? To, to wiesz, to jest wielki bry bry patapim cię ten chroni przed kancelem.
Tak. Kolejnym.
Kolejny. Nie, przed...
Będzie mi bubsik Worda.
Przed tamtym się nic nie uchroni. Jasia Bro... Jonathana. Nie, gdzie bracia Jonathana?
Joseph Bratan. Joseph Bratan gwałci małe dziewczyny.
To już było słychać.
<laughs> Dlaczego tylko dotknę stały się zielone?
<laughs> Dżungla nie rezerwat. To nie on. To był Sentino.
<laughs> Jak to był palion?
<laughs> No ta.
A ciekawe, czy Kruszwil gwałci małe.
O, czy Kruszwil gwałci małe?
<laughs> Robi?
Małe co? A, no on jest na dachu. Arnold Hitler, zostaw mnie! Ej, pomocy.
Ale nie.
<laughs> To też było słychać.
<laughs> To będziesz mieć dużo do wycinania.
<laughs> No ja wiem, to wycina. No będzie wycina.
Zagrożenie.
<laughs> No jest tam zagrożenie.
Uwaga.
Uwaga, zaraz cię skancelują.
<laughs>
Łapka w górę.
Czemu tu tyle osób leci? Co to jest? Co tu się stało?
Jaki kurwa c... Jak tu zginiemy, to wyłączam recording.
Dobrze.
Ktoś chyba do ciebie tupa. Tupak do ciebie idzie.
Nie.
Sabrina Carpenter. <laughs> Good game.
Nie mam amunicji do pomp, dobra.
Good game. Wow. <laughs> Wydaje mi się, że on cię widzi.
<laughs> O.
Zabił nas gościu z rangą C jak C.
G G.